Z tego zestawienia wydawałoby się, że dzisiaj Goliat będzie walczył z Dawidem Goliat, czyli potęga sopocka, nazwiska, doświadczenie z NBA między innymi.
Tomek, co się u ciebie zmieniło na przełomie tych kilku lat? Oprócz fryzury.
Przede wszystkim powiększona rodzina i jestem troszeczkę starszy.
U mnie? U mnie co się zmieniło? No nic, rozwijałem się zawodowo. Do tego dzięki temu sezonowi poznałem tutaj żonę. Tutaj jestem. Zwariowany sezon wtedy. Fajne, fajne czasy ogólnie. To taki początek poważnej koszykówki wtedy się zaczął.
Zaczynałem sezon jako tylko ten młodzieżowiec, który musiał występować w drugiej kwarcie, a kończyłem już jako powiedzmy pełnoprawny zawodnik drużyny walczący z Davidem Loganem, Danielem Ewingiem i Qyntelem Woodsem, więc myślę, że ten sezon naprawdę bardzo dużo mi dał i naprawdę go wspominam bardzo, bardzo fajnie, a przede wszystkim fajną ekipę mieliśmy i myślę, że to jest dla nas kluczowe.
Deprymujące, że jest w stanie Łapeta zablokować Josowicia mierzącego 2,10, a nie radzi sobie z Hughesem, który ma niepełne 1,80 m.
Właśnie. Celny rzut Qyntela Woodsa z dystansu.
Majewski.
O właśnie.
Oj, czyżby początek serii, bo on już miał taką serię. Trafienie za 3 i 35-31.
A więc jak, Łukaszu, odniesiesz się do całej tej serii z Asseco, gdzie nie ukrywajmy, napsułeś dużo krwi bardzo Qyntelowi i była to jego na pewno jedna ze słabszych serii, jaką rozegrał w polskiej lidze.
Tak było? Naprawdę? Nie wiem, ja starałem się wykonywać swoje zadania jak najlepiej. No w ogóle nas wtedy nazywali takich młodych, gniewnych. Sporo było nas takich zawodników wtedy, nawet tak jak Tomek, który powiedział, że na początku zaczynał od tej drugiej kwarty tylko, a później grał dużo, dużo więcej, i większość z nas tam była takich chłopaków, którzy chciała się przebić do składu i jakby pokazać się na tych ligowych parkietach. Wiedzieliśmy, że w szczególności w takiej rywalizacji, tak jak dla mnie, no nawet właśnie z takim gościem jak Qyntel Woods, który grał w NBA, to będzie fajna możliwość sprawdzenia się dla takiego dla samego siebie. Ale nie ukrywam też, że pamiętam parę razy człowiek był związany <laughs> też bo nie ukrywam, wracając teraz z perspektywy czasu, w sensie na to, jak Qyntel grał na przykład w Koszalinie, gdzie wracał do naszej polskiej ligi, to ja mimo wszystko twierdzę, że to już nie był ten sam. Nie? To nie wiem, tamte czasy to był koleś taki, który naprawdę jak się oglądało go i dało mu się wejść w mecz, to potrafił naprawdę, naprawdę zdemolować zespół. No, facet grał od pozycji 1 do 3, tak naprawdę mógł grać wszystko. Nie?
Jocowicz przytrzymuje tam Logan Hughesa, ale Hughes jest bezlitosny. Tak jak Ewing.
Bezbłędny.
Hughes dzisiaj nie przestrzelił.
Bezbłędny jest Hughes dzisiaj.
Miałeś na swojej pozycji gościa, który w Ostrowie, no nie ukrywajmy, był chyba <laughs> nazwany nawet synem świętej pamięci pana Andrzeja Kowalczyka. I nie ukrywajmy, był w tamtych czasach no, znaczącą postacią, nie tylko u nas w zespole wtedy, bo ja uważam, że z perspektywy czasu to chyba grał jeden z lepszych sezonów wtedy, ale i w lidze. Barwna postać w szczególności, no także sporo chyba od Bronka można było się nauczyć też i na treningach, i podpatrywując rzeczy na meczach.
No, był bardzo, bardzo kolorową postacią, ale ja poznałem go już wcześniej, bo pierwszy mój sezon w Polonii, gdzie był moim pierwszym sezonem w Ekstraklasie, też przyszedł do nas wtedy <clears throat> Brandon, nawet ciężko mi mówić, Bronek, po prostu Bronek i wtedy już go poznałem i wtedy jak on do Ostrowa do nas dołączył, to się cieszyłem, nie ukrywajmy. Był naprawdę fajnym kolesiem, fajnym przede wszystkim mówię tutaj pozaboiskowo, bo na boisku wszyscy go znają, poza boiskiem zapewne w Ostrowie też go wszyscy znają, więc naprawdę jak najlepsze wspomnienia z nim mam, bardzo śmiesznie i fajnie <laughs> rozmawiał po polsku, więc no mówię, na każdym szczeblu on był wyróżniającą się osobą i na pewno wspominamy go tutaj bardzo, bardzo wiele razy.